Drodzy bracia w kapłaństwie, droga wspólnota parafialna i wszyscy goście. Dzisiaj trochę taka wyjątkowa niedziela, trochę zamieszania w życiu parafii, w organizacji także tej niedzieli, ale i wczorajszego dnia dla tutaj duszpasterzy i wielu osób zaangażowanych we wspólnoty. Ale może tak chciałbym też zauważyć, że w tym wymiarze samorządowym mamy różne jednostki samorządu lokalnego, terytorialnego, bo mamy sołectwo, mamy gminę, mamy powiat, województwo. No i podobnie też możemy powiedzieć, że w życiu Kościoła jest pewna struktura i tak mamy również taką najmniejszą jednostkę, to jest tak przy kościele filialnym zgromadzona wspólnota, ale taka jedna filia, czy dwie, czasami trzy i cztery przynależą do już parafii, do takiej jednostki organizacyjnej, których mamy w diecezji, jak wspomniałem wcześniej, 270. Te parafie należą czasami 10, 12 i 8 nieraz, czy 9 do tak zwanego dekanatu, gdzie taką strukturę organizacyjną z kolei tworzymy wokół też dziekana, wicedziekana. Tutaj mamy właśnie też ze sobą, jest ksiądz tutaj dziekan Dariusz z Przylepu i 30 takich dekanatów mamy na terenie diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, która to diecezja z kolei przynależy do metropolii szczecińsko-kamieńskiej. I patrząc od strony historycznej, to mamy takie poczucie pewnej ciągłości i trwałości wiary, ponieważ jeżeli w 1066 roku miało miejsce chrzest Polski, to trzeba zauważyć, że pierwszym męczennikiem, który oddał życie za wiary, był misjonarz, właśnie wasz patron, święty Wojciech, 997 rok. Ale już następnymi, którzy są również świętymi Kościoła w naszej ojczyźnie, to są ci, którzy zginęli na terenie naszej diecezji pod Międzyrzeczem, pięciu braci międzyrzeckich mówimy, którzy przybyli na zaproszenie księcia Bolesława Chrobrego założyli erem i tam przygotowywali się do wyprawy misyjnej na Pomorze, które jeszcze wymagało właśnie też ewangelizacji. Powołuję się na świętego Wojciecha, bo tak mi się tutaj skojarzyło, że będąc 16 chyba października w Pradze, na zaproszenie tamtejszej wspólnoty Legionu Maryi, by przewodniczyć uroczystości pielgrzymkowej, takiej odpustowej w kościele Ojców Karmelitów, gdzie jest kult, wielki kult Dzieciątka Jezus. Musiałem też stanąć i odpowiedzieć, dlaczego tutaj jestem, dlaczego z Pragi zostałem zaproszony jako biskup zielonogórsko-gorzowski do przewodniczenia tej modlitwie. Kościół wypełniony wiernymi, też byłem mile zaskoczony. Praga, Czechy, ktoś powie taki trochę zimny kraj, a jednak kościół był wypełniony. No i też podziękowałem, bo mówię, że od przecież męczeńskiej śmierci patronem naszej ojczyzny i także kilku kościołów w naszej parafii, w mojej diecezji jest święty Wojciech, Czech, który tutaj właśnie też nieustannie oręduje i zanosimy przez jego pośrednictwo naszą modlitwę. Ale mamy właśnie także w ramach naszego życia diecezjalnego różne ośrodki kultu maryjnego, Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Jednak takim zawsze podstawowym organem, czy powiedzmy instytucją, ale nade wszystko wspólnotą, to jest wspólnota parafialna. I tutaj w Czerwieńsku prawie przez 80 lat trwa nasza misja. Misja, w którą byli włączeni nasi dziadkowie. Misja, w którą byli włączeni nasi rodzice, czy tutaj ci, których już pośród nas nie ma. A jaka to była misja? I właśnie to moje też bycie pośród was daje takie też poczucie i pewien powód, by spojrzeć na tę rodzinę parafialną, która Jak zostało to zauważone, ma około 5,5 tysiąca parafian, starszych i młodszych, kobiet i mężczyzn, dzieci, młodzież, seniorów, małżeństwa, rodziny, osoby samotne. Powiemy, osoby, które regularnie uczestniczą tutaj w nabożeństwach, spotkaniach, uczestniczą może mniej regularnie, nieraz gdzieś tam czasami okazjonalnie, ale są, przynależą do rodziny i obowiązkiem proboszcza, niezależnie czy uczestniczą, czy nie, czy są czasami zdystansowani, obowiązkiem proboszcza jest modlić się za wszystkich parafian. I w każdej niedzieli, czy w tygodniu czasami to jest to, żeby była złożona ofiara mszy świętej za wszystkich parafian. Jeżeli ktoś przystępuje i wchodzi do wspólnoty Kościoła przez chrzest, nabywa prawo do tej troski duchowej. I czasami może być tego nie do końca nawet świadomy, nawet się tego wyrzekać, że to jest mu niepotrzebne. Bo odkrył nowe horyzonty. Jak to również dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii zauważa, że mogą się pojawić tacy, którzy będą właśnie tymi, którzy jak ich owocem pracy będzie to, że ktoś zostanie zwiedziony z drogi chrześcijańskiego życia, nawet zboczy. Niezależnie. Jest wpisane to życie każdego przez łaskę Chrztu Świętego w misję Kościoła, w tę troskę. I misją parafii jest towarzyszenie. Oczywiście, że na tej drodze towarzyszenia często jest to, co jest materialne. I do tych materialnych, mocnych akcentów tej wspólnoty parafialnej są te dwie świątynie Wniebowstąpienia w Nietkowie i wasza piękna świątynia tutaj w Czerwieńsku pod wezwaniem świętego Wojciecha. Ale dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsze słowo Pana Jezusa jakby chce nas troszeczkę z jednej strony ostrzec, z drugiej strony zwrócić uwagę na to, co nie jest materialne. Bo zwróćmy uwagę, że Pan Jezus, kiedy Ci, którzy chwalili się, byli dumni ze świątyni jerozolimskiej, odbudowanej, przyozdobionej, która była takim cudem, powiedzmy, świata. Pielgrzymowano do niej z różnych stron, by właśnie tam zanieść modlitwę. To, jak podkreśla ewangelista, chociaż była przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, to Pan Jezus tak patrząc na to wszystko powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który nie byłby zwalony. To musiały być szokujące słowa. Pojawia się prorok, pojawia się nauczyciel, który mówi szokujące słowa do słuchaczy. To tak jakbym ja tutaj stanął i też tak przed wami w takim spotkaniu, kiedy jest z jednej strony oczekiwanie, że biskup powie dobre słowo, że powie słowo zachęty, nadziei, słowo Boże, a ja tutaj bym powiedział, że o widzicie, patrzycie na ten kościół, z niego nic nie będzie. Szokujące. I tak pewnie odbierali słuchacze Jezusa, kiedy mówił, że z tej świątyni, takiej wielkiej, takiej potężnej, kamiennej, dużej świątyni, nic z niej nie będzie. Kamień na kamieniu. A to się stało. Pan Jezus przepowiedział to, co się wydarzyło w 70 roku po buncie Żydów, kiedy Rzymianie totalnie zniszczyli świątynię. Pozostał tylko kawałek muru. I do dzisiaj ten kawałek muru świątynnego, mówimy, to ściana płaczu, do której pielgrzymują Żydzi z całego świata i pielgrzymi, i chrześcijanie tam, by stanąć przy tym świadku historii Izraela, też modlitwy zanoszonej do Jahwe. I Pan Jezus przez to chciał jakby też troszeczkę zachęcić, czy zwrócić uwagę słuchaczom, których czasami te pokusy zewnętrzne, ale też zmysły potrafią skoncentrować wszystko na tym, co materialne, na tym, co piękne, co można dotknąć, zmierzyć. Chciał odwrócić ich uwagę jakby na to, że istnieje również świat wartości duchowych. I tutaj powinniśmy skierować, oni powinni też skierować to swoje spojrzenie, bo zwróćmy uwagę, że właśnie zauważył, że mogą się pojawić i pojawią się tacy, którzy będą mówili: ja jestem. Pod moim imieniem będą mówić: ja jestem. Pamiętamy, jakie imię tutaj usłyszał Mojżesz. Ja jestem.
Takie imię Boże, które mówi o istnieniu, o tej jestestwie Bożym, które jest najpełniejsze, oddaje najpełniejsze jakby to imię Boga. Ja jestem, Jahwe, jestem, który jestem. I pojawią się tacy, którzy pod tym imieniem, czyli stawiając siebie, czy chcąc dorównać Bogu, będą kusić czy zwodzić właśnie tych wówczas słuchaczy. Ja jestem, nadszedł czas. I Pan Jezus mówi, nie podążajcie za nimi. Nie podążajcie za nimi. Teraz popatrzmy, że historia Kościoła to historia ciągle pojawiających się również różnych proroków, którzy mówili to jakby w imieniu Boga. Tych, którzy doprowadzali do różnych rozłamów, doprowadzali do różnych konfliktów, wojen. I dzisiaj powiemy, że są niestety takie zjawiska, takie procesy, które narażają naszych diecezjan, może nawet i tutaj parafian, na niebezpieczeństwo. My już również w diecezji kilka razy żeśmy na prośbę Komendy Głównej Policji, na prośbę Komendy Wojewódzkiej zwracali się z ostrzeżeniem, że oto ktoś próbuje na tak zwanego policjanta przedstawić się, czyli oszukuje, podaje siebie jako tego, który zabezpiecza środki, zabezpiecza dobro człowieka, na wnuczka i na różne sposoby dzisiaj przy wykorzystaniu również tej sztucznej inteligencji, kiedy można ten głos dopasować, ludzie są czasami właśnie wprowadzani w błąd i jest to niebezpieczeństwo, ale ilu również na przestrzeni tych lat historii widzimy takich, którzy mieli receptę na szczęście, mieli receptę na, powiedzmy, życie w dostatku, receptę na to, żeby uszczęśliwić pojedynczego człowieka, ale i całe narody. I wiemy, jak to się nieraz dramatycznie i tragicznie kończyło. I Pan Jezus dzisiaj w tę niedzielę przestrzega nas, abyśmy nie podążali za tymi, którzy będą się fałszywie podszywali pod właśnie imię Boże, pod Jezusa, czy też nawet zapewniali o jakimś bezpieczeństwie. Dlatego też Tutaj szukamy odpowiedzi, po co jest parafia? Po co jest ta wspólnota? Kiedy my, mając rytm swojej pracy czy życia codziennego, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby pamiętać, aby dzień święty święcić, aby stanąć przed Bogiem, aby wsłuchać się w Jego Słowo. I właśnie parafia jest wspólnotą, która pozwala nam spotkać Jezusa. Bo ponieważ Jezus Chrystus, nasz Pan, nie jest postacią historyczną, jak Cezar August, Bolesław Chrobry, czy tam jeszcze Stefan Czarniecki, czy Józef Piłsudski. Oni byli. Czasami zostawili piękną spuściznę literacką, czasami wielkie dokonania historyczne, ale to były postacie historyczne. Natomiast Jezus Chrystus jest żywym Bogiem pośród nas. My przecież celebrujemy spotkanie z żywym Bogiem. I wspólnota parafialna ma za zadanie, ma misję umożliwić, tak jak to było w Kafarnaum, jak to było w Nazarecie czy w Jerozolimie, spotkanie z Jezusem. Jesteśmy na wzór uczniów, którzy przychodzą i słuchają Słowa. I chociaż jest odczytywane to Słowo i może czasami będziemy to traktowali, a to jakaś słowa, to są słowa jakiejś historii, prozy historycznej, czasami jakieś przypowieści są, ale to jest żywe Słowo Boga, to jest Słowo, które wypowiada Jezus Chrystus. On nie wypowiedział tego tylko tam 2000 lat temu, ale Jezus Chrystus wypowiada dzisiaj. I to dzisiaj z Ewangelii Świętego Łukasza prosi nas, żebyśmy nie podążali za fałszywymi prorokami. Prosi nas, żebyśmy nie byli zapatrzeni w to, co materialne, ale szukali wartości duchowych. I przestrzega i też informuje niejako, że za wierność Chrystusowi trzeba nieraz zapłacić wysoką cenę, bo będą prześladowania z mojego imienia, mówi Pan, i potrzeba, to daje nam sposobność na składanie świadectwa. Ile takich świadectw na arenach rzymskich, na różnych arenach, na przestrzeni dziejów, chociażby w ostatnich, powiedzmy sobie, tych bardziej cywilizowanych, powiemy, latach złożyło, ile takich świadectw wierności Chrystusowi złożyło tutaj chrześcijan.
tych, którzy ginęli w systemach totalitarnych za to, że przyznawali się do Chrystusa. I dzisiaj tacy również na świecie doznają udręczenia, doznają cierpienia, a nawet odbierane jest im życie tylko dlatego, że zostało u nich znalezione Pismo Święte. Albo że ktoś nosi krzyżyk albo medalik. Nam się wydaje to takie absurdalne, aż niemożliwe, ale są całe systemy państwowe, całe systemy ideologiczne, które tak właśnie traktują człowieka, który przyznaje się do Chrystusa. I Jezus mówi dzisiaj słowo, które jest także aktualne na te czasy, a jednocześnie zapewnia o tym, że ktoś, kto Jemu pozostaje wierny, kto trwa w jedności z Nim, ocali swoje życie. I dzisiejsza Ewangelia tak naprawdę jest pełna nadziei. Pełna nadziei, że wierność Chrystusowi jest tym procesem, który daje nam życie. I my to życie podtrzymujemy. Wiemy, że nasze życie biologiczne, ono ma swój początek, ma swój również kres, ale gdy chodzi o to życie Boże, my je podtrzymujemy, my je otrzymujemy na Chrzcie Świętym, wchodzimy w relację z Bogiem. A potem, gdy się karmimy Słowem, karmimy się Eucharystią, doświadczamy tej jedności, gdy gromadzimy się według tej zasady, gdzie dwaj albo trzej są w imię moje zgromadzeni, tam ja jestem. A więc przez swoją wytrwałość ocalicie życie, mówi Pan. I dlatego też trwając w tej wspólnocie wiary, wspólnocie miłości, tutaj w świątyni parafialnej, przychodząc i podtrzymując życie Boże przez Słowo, które do nas mówi Bóg, przez modlitwę, która jest odpowiedzią na to Słowo Boże, bo modlitwa z naszej strony zanoszona, liturgiczna, moja pacierzowa, modlitwa śpiewana, modlitwa myślna, ale wchodzę w ten dialog z Bogiem, ona podtrzymuje właśnie to życie Boże w nas. I również to budowanie wspólnoty, relacje, bo zasadą życia chrześcijańskiego jest miłujcie się wzajemnie. I wiemy, że to nie jest takie proste.
Nawet w najbliższej nieraz rodzinie. Nie jest takie proste, miłujcie się wzajemnie. Kiedy mamy swoje nawyki, mamy swoje przyzwyczajenia, mamy swoje spojrzenia i dzisiaj właśnie też podjąć dialog miłości, podjąć dialog życzliwości, dialog pokoju, to dzisiaj jest też nieraz bardzo trudne, ale ciągle jesteśmy na tej drodze nawracania. Ciągle jest to proces, który nam towarzyszy. I właśnie łaska naszego Pana jest nam dawana poprzez słowo, życie sakramentalne i Boże błogosławieństwo. Ciągle się właśnie nawracamy. I życie parafialne jest koncentrowane wokół osoby Jezusa Chrystusa. I misją parafii jest właśnie także pozwolić, aby Jezus dzisiaj do nas przemówił, aby do nas również przemówił i słowem, ale też i łaską uzdrowienia wewnętrznego, czy nawet upodobnienie, które towarzyszy nam w wyniku także modlitwy i przyjęcia darów Ducha Świętego. I to jest podstawowe zadanie. Troska o to życie Boże tutaj pośród nas. Ale nie mogę też dzisiaj nie zauważyć tej misji parafii w Czerwieńsku na podstawie dokumentów kurialnych, na podstawie sprawozdań, śladów, które mamy, że parafia w Czerwieńsku ma również swoją misję, która wykracza poza granice tej parafii, zakreślone terytorialnie. Wykracza wówczas, kiedy jest zanoszona modlitwa za dzieło misyjne i przekazywana ofiara jako pomoc misjonarzom, którzy pracują na całym świecie, polskim misjonarzom, a takie świadectwa są, że również pomoc dla naszego seminarium, które fizycznie dzisiaj seminarium jest w Gorzowie, w Paradyżu, bo ciągle mówimy seminarium w Paradyżu, ono jest paradyskie seminarium, ale teraz w Paradyżu w seminarium jest wielki remont, termomodernizacja i również okazało się, że ostatni remont Paradyża miał miejsce w 1962 roku, a więc 63 lata temu i okazuje się, że instalacja, czy ta kanalizacyjna, wodna centralnego ogrzewania, no wymaga tutaj naprawy. Stąd właśnie klerycy przebywają w Gorzowie, w domu biskupim, a tutaj trwa remont, a do tego jeszcze doszły badania archeologiczne, no bo tutaj sprawa ochrony konserwatorskiej i wiele, wiele innych prac, które troszeczkę to wszystko spowalniają. Mówię o tym, żeby też zauważyć, że życie wspólnoty parafialnej Nie jest tylko skoncentrowane wokół tego, co tutaj jest materialne, wokół duszpasterskich wyzwań, które realizujecie i za które jestem wam bardzo wdzięczny, ale ono przekracza również granice parafii i wchodzi w życie diecezji. Podobnież jak mamy tutaj też i dom księży emerytów, mamy różne instytucje charytatywne i też parafia w Czerwieńsku ma swój wkład w życie Kościoła diecezjalnego. I gdyby teraz tutaj przypomnieć sobie, ile razy były komunikaty, prośba o wsparcie ofiar powodzi, trzęsienia ziemi, wojny w Syrii, Afganistanie, w Ukrainie czy covidowe. Ile takich apeli tutaj było Kościołowi w potrzebie, czyli prześladowanemu. To bardzo dużo takich wydarzeń miało miejsce. I za to chcę wam podziękować, bo stając raz na kilka lat, powiedzmy tutaj, no nie sposób, żebym tego nie zauważył i nie podziękował jako tego słowa, które jest dopowiedzeniem do sprawozdania, które przedstawił ksiądz proboszcz, do tych słów, które usłyszałem wczoraj od wspólnoty, od rad, którymi miałem, członków rad, którymi miałem spotkanie. Chcę wam za to serdecznie podziękować, ale też chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, że misją parafii jest właśnie zwracanie uwagi nie na to, co materialne, ale właśnie zadaniem jest podtrzymywanie naszej więzi duchowej, naszej więzi modlitewnej. I dziękuję za ten apostolat modlitwy, za to, że tyle intencji Kościoła, Ojca Świętego, Kościoła diecezjalnego jest omadlanych i jest to kierowane jako ten dar, który składamy na ołtarzu, że budujemy też relacje więzi zarówno tutaj na miejscu, ale przez modlitwę i świadectwo dobroci, życzliwości dajemy to świadectwo chrześcijańskiej miłości także poza granice parafii. Dlatego też dziękuję i proszę o to, żebyśmy tego Ducha Bożego ciągle doświadczali, abyśmy nabierali tego Ducha i podnosili głowy, do czego wzywa nas dzisiaj Słowo, i jednocześnie też, żebyśmy naszą modlitwą za żywych i umarłych ocalali życie, bo wnosimy właśnie ten dar życia Bożego, uświęcenia poprzez apostolat modlitwy. Niech on trwa i niech będzie świadectwem żywotności apostolatu parafii Świętego Wojciecha w Czerwieńsku. Amen.